To, co wydarzyło się dziś rano, wstrząsnęło nie tylko światem sportu, ale i całym krajem. Iga Świątek, niekwestionowana królowa tenisa, mistrzyni spokoju i koncentracji, przerwała milczenie w sposób, którego nikt się nie spodziewał. W krótkim, ale pełnym emocji oświadczeniu, opublikowanym na jej oficjalnych mediach społecznościowych, padły słowa, które wywołały eksplozję w sieci. Kocham go. Ta deklaracja miłości, wypowiedziana przez najbardziej introwertyczną i zamkniętą w sobie sportsmenkę Polski, stała się natychmiast tematem numer jeden w serwisach informacyjnych i na portalach plotkarskich. W ciągu kilku minut hashtag z jej imieniem zdominował media społecznościowe, a reakcje fanów, dziennikarzy i komentatorów nie miały końca. Wszyscy próbowali dociec, o kogo chodzi, kim jest tajemniczy mężczyzna, który zdobył serce światowej mistrzyni. W studiach telewizyjnych eksperci od wizerunku analizowali każde jej słowo, każdy gest, każde zdjęcie z ostatnich miesięcy, próbując odczytać ukryte znaki. Na Twitterze wybuchła burza emocji, a pod jej postem pojawiły się tysiące komentarzy. Od zachwytu po niedowierzanie. Dla wielu to szok, bo Iga zawsze konsekwentnie oddzielała życie prywatne od kariery, unikając sensacji i chroniąc swoją prywatność z niezwykłą determinacją. Teraz jednak ten mur ciszy runął z hukiem, odsłaniając zupełnie nową stronę mistrzyni. Niektórzy fani piszą o niej z dumą, inni z niedowierzaniem, jeszcze inni pytają, czy to nie element kampanii, czy może gest spontaniczny zrodzony z prawdziwego uczucia. W ciągu godziny portale sportowe i tabloidy prześcigały się w publikowaniu zdjęć i spekulacji, przypominając wcześniejsze momenty, w których Świątek była widziana z tajemniczym towarzyszem podczas turniejów w Rzymie i Paryżu. Zdjęcia, które kiedyś wydawały się przypadkowe, dziś nabrały zupełnie nowego znaczenia. Redakcje przeprowadzały błyskawiczne analizy jej wywiadów z ostatnich miesięcy, szukając tropów, słów, które mogłyby wskazywać na kogoś szczególnego. Polska prasa sportowa, zwykle powściągliwa wobec tematów prywatnych, tym razem nie miała litości. Nagłówki krzyczały o miłości życia, tajemniczym związku, szoku fanów i przełomie w wizerunku tenisistki. To wyznanie, niepozorne w formie, stało się społecznym trzęsieniem ziemi, które przekroczyło granice sportu i przeniosło Igę Świątek w zupełnie nowy wymiar medialnej rzeczywistości. Od momentu, gdy słowa Igi Świątek obiegły internet, wszystko zaczęło się dziać jak w przyspieszonym filmie. W ciągu zaledwie kilku godzin temat zdominował wszystkie portale informacyjne i stał się absolutnym numerem jeden na listach wyszukiwań. Telewizje przerywały programy, by łączyć się na żywo z komentatorami, a dziennikarze z całego świata próbowali zdobyć jakiekolwiek szczegóły o tajemniczym mężczyźnie, którego wybrała mistrzyni. Na ekranach pojawiały się zdjęcia z jej ostatnich turniejów. Każde spojrzenie, każdy gest interpretowany był jak fragment układanki, która wreszcie zaczynała się składać w całość. W mediach społecznościowych pojawiły się setki tysięcy reakcji, fani prześcigali się w tworzeniu teorii i analiz, doszukując się w archiwalnych zdjęciach śladów tej relacji. Jedno z nich, wykonane w Paryżu podczas Roland Garros, ukazywało Igę w uśmiechu nieznanym dotąd fanom, spojrzenie ciepłe i rozmarzone, jakby nieobecne.
Dziś to właśnie to zdjęcie krąży po sieci jako symbol nowego etapu w jej życiu. Media przypomniały też jej wcześniejsze wypowiedzi o tym, że w sporcie najtrudniej zachować równowagę między pasją a prywatnością. Wtedy nikt nie przypuszczał, że mówi o czymś znacznie głębszym, że za tym spokojem kryło się uczucie, które dojrzewało po cichu, z dala od fleszy. Dziennikarze sportowi, przyzwyczajeni do analiz meczów i statystyk, musieli teraz zmierzyć się z emocjonalnym wymiarem historii, która wymknęła się z kortu i wkroczyła w sferę ludzkich uczuć. Niektórzy z nich pisali o odwadze, inni o rewolucji w wizerunku mistrzyni. Bo po raz pierwszy Iga Świątek pokazała się nie jako perfekcyjna maszyna do wygrywania, ale jako kobieta z sercem i emocjami. Wśród komentatorów pojawiały się głosy, że to może być moment przełomowy nie tylko w jej życiu prywatnym, ale i w karierze, bo każdy sportowiec, nawet najtwardszy, potrzebuje równowagi między miłością a ambicją. W kuluarach turniejów mówi się, że od kilku miesięcy dało się zauważyć subtelne zmiany w zachowaniu Igi. Była bardziej zrelaksowana, częściej uśmiechnięta, jakby coś w niej rozkwitało. Na zdjęciach z lotniska w Doha trzymała w dłoni bransoletkę, której wcześniej nigdy nie nosiła. Dziś fani dostrzegają, że podobny model nosi także pewien młody dziennikarz sportowy z Hiszpanii, który w ostatnich miesiącach wielokrotnie towarzyszył jej podczas konferencji prasowych. To wystarczyło, by tabloidy zaczęły gorączkowe poszukiwania, przeglądając każde wspólne zdjęcie, każdy kadr, w którym mogło pojawić się choćby odbicie tej relacji. Plotki podsycił fakt, że Iga niedawno udzieliła wywiadu, w którym mówiła o tym, jak trudno jej zaufać ludziom spoza świata sportu, ale że czasem los sam stawia na drodze kogoś wyjątkowego. Teraz te słowa brzmią jak zapowiedź tego, co dziś stało się faktem. Fani, którzy zawsze podziwiali ją za chłodną precyzję i skupienie, nie kryją wzruszenia. Komentarze pełne są słów wsparcia i emocji, jakby Polska razem z nią przeżywała tę chwilę. Nie brakuje też sceptyków, którzy sugerują, że za tą deklaracją może kryć się coś więcej niż uczucie. Może nowa kampania, może forma symbolicznego gestu wobec presji medialnej. Ale bez względu na interpretację, jedno jest pewne. Iga Świątek przestała być tylko ikoną sportu. Stała się symbolem autentyczności w świecie, w którym każdy gest jest analizowany, a każde słowo może wywołać burzę. W redakcjach gazet dzwonią telefony, producenci programów śniadaniowych dopytują o możliwość występu, a stacje radiowe cytują jej słowa w pętli, jakby miały moc zatrzymania czasu. Wśród przyjaciół tenisistki również wrze. Niektórzy z nich, anonimowo cytowani przez media, przyznają, że już od dawna wiedzieli, że coś się zmieniło. Wspominają rozmowy, w których Iga po raz pierwszy od lat mówiła o szczęściu, o spokoju, o poczuciu, że wreszcie może być sobą. W świecie sportu, gdzie uczucia często są ukrywane pod maską profesjonalizmu, to wyznanie zabrzmiało jak manifest. W Paryżu, w Londynie, w Melbourne, wszędzie tam, gdzie pojawia się nazwisko Świątek, temat jej miłości przyciąga uwagę bardziej niż wyniki meczów. Włoskie i francuskie portale cytują ją na pierwszych stronach, opisując ten moment jako jedno z najbardziej nieoczekiwanych wydarzeń w świecie sportu w ostatnich latach.
Wieczorem tego samego dnia, gdy świat obiegła wiadomość o wyznaniu Igi Świątek, atmosfera w mediach osiągnęła punkt wrzenia. Telewizje informacyjne nadawały specjalne wydania, a na portalach pojawiały się dziesiątki artykułów z analizami, komentarzami i niekończącymi się spekulacjami. Reporterzy stali pod jej domem w Raszynie, czekając na jakikolwiek ruch, na choćby cień potwierdzenia. Każdy nowy szczegół stawał się paliwem dla medialnej gorączki. Każde wspomnienie z przeszłości nabierało teraz zupełnie innego sensu. W studiach debatowali eksperci od relacji wizerunkowych, psychologowie sportu i byli zawodnicy, próbując zrozumieć, dlaczego akurat teraz, w szczycie swojej kariery, zdecydowała się na tak osobiste wyznanie. Jedni mówili o dojrzewaniu emocjonalnym i potrzebie normalności, inni o przełomie w jej życiu, który mógł być katalizatorem zmian nie tylko w sferze prywatnej, ale i zawodowej. Wśród fanów emocje sięgały zenitu. Na forach dyskusyjnych i w grupach fanowskich powstawały długie wątki, w których internauci analizowali każde zdjęcie z jej Instagrama. Zauważono, że już w styczniu pojawiło się ujęcie z wieczornego spaceru po Madrycie, które wydawało się wtedy niewinne. A dziś, po wyznaniu, nabiera całkiem innego znaczenia. W tle kadru widać było męską sylwetkę, zaledwie zarys ramienia, ale wystarczyło to, by wywołać falę domysłów. Na innym zdjęciu z turnieju w Indian Wells widać było delikatny uśmiech, który wielu teraz odczytuje jako pierwszy ślad uczucia. W prasie sportowej pojawiły się archiwalne wywiady, w których Iga wspominała o tym, że w pewnym momencie zrozumiała, że nie da się oddzielić życia od emocji, że bycie sportowcem nie oznacza bycia pozbawionym uczuć. Wtedy te słowa przeszły bez echa, dziś brzmią jak zapowiedź wydarzeń, które właśnie wstrząsnęły światem mediów. Przyjaciele tenisistki pytani przez dziennikarzy reagowali ostrożnie. Jedni mówili o tym, że Iga od dłuższego czasu promieniała spokojem, inni, że zniknęła z towarzyskiego życia, skupiając się na czymś, o czym nie chciała mówić. Wśród nich pojawiły się jednak też głosy, że mężczyzna, którego pokochała, nie jest osobą z branży sportowej, lecz kimś, kogo poznała podczas jednego z projektów społecznych, w których brała udział po sezonie. To właśnie tam miała znaleźć nie tylko inspirację, ale i bliskość, której dotąd brakowało w jej intensywnym życiu. W redakcjach dziennikarskich trwało śledztwo medialne, którego intensywność przypominała największe afery show biznesu. Redaktorzy przeszukiwali archiwa, by znaleźć moment, w którym można było dostrzec pierwsze sygnały. Przypomniano wywiad z Paryża, gdzie Iga pytana o szczęście odpowiedziała enigmatycznie, że ma w życiu kogoś, kto daje jej siłę. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś to zdanie cytowane jest w kółko w telewizji i na portalach społecznościowych. W nocy jeden z czołowych dzienników sportowych opublikował zdjęcie wykonane kilka tygodni wcześniej na lotnisku w Zurychu, na którym widać, jak Iga rozmawia z tajemniczym mężczyzną, oboje uśmiechnięci, zupełnie nieświadomi, że za chwilę ich życie stanie się przedmiotem narodowej debaty. W komentarzach pod artykułem wybuchła lawina emocji. Fani pisali, że to piękne, że mistrzyni wreszcie pozwoliła sobie na uczucie, Inni ostrzegali, że taki krok może wystawić ją na jeszcze większą presję. Wśród sportowców pojawiły się gesty wsparcia. Caroline Wozniacki napisała, że podziwia odwagę Igi, a Novak Djokovic w jednym z wywiadów powiedział, że w świecie, w którym wszyscy oczekują od sportowców doskonałości, taki gest autentyczności jest czymś rzadkim i cennym. W Polsce emocje sięgnęły poziomu, którego nie notowano od lat. Poranne programy śniadaniowe rozpoczęły dzień od analizy tej historii, a stacje radiowe grały utwory o miłości, dedykując je Idze. W jednej z popularnych audycji dzwonili słuchacze, którzy wyrażali wzruszenie i dumę, mówiąc, że czują się jak świadkowie czegoś prawdziwego. Wśród kibiców, którzy od lat śledzą każdy jej mecz, panowało poczucie, że to moment przełomowy nie tylko dla niej, ale i dla całego polskiego sportu. Najbardziej zaskakujące w całej historii nie były jednak reakcje mediów czy fanów, lecz to, co zaczęło dziać się w najbliższym otoczeniu Igi Świątek. Rodzina, która od lat stała na straży jej prywatności, nagle znalazła się w samym centrum medialnego wiru. Ojciec Tomasz Świątek, były wioślarz olimpijski, znany z chłodnego spokoju i konsekwencji, został przyłapany przez reporterów przed domem w Raszynie. Jego twarz, zwykle opanowana, tym razem zdradzała emocje. Mówił niewiele, ale każde słowo było ważone. Podkreślał, że Iga jest dorosłą kobietą, która wie, co robi i że jako rodzina zawsze wspierali jej decyzje, niezależnie od tego, czy dotyczyły sportu, czy życia prywatnego. Jednak w jego oczach widać było napięcie, jakby chciał chronić córkę przed lawiną, która właśnie ruszyła. Wkrótce po nim głos zabrała siostra Igi, Agata, która od lat unikała mediów, ale tym razem zdecydowała się na krótki komentarz w internecie. Napisała, że jest dumna z odwagi Igi i że szczęście jej siostry jest dla niej najważniejsze. Ten wpis w ciągu kilku minut zebrał tysiące polubień i stał się jednym z najczęściej cytowanych w polskich mediach społecznościowych. Internauci pisali, że to właśnie ten gest pokazuje, jak silne więzi łączą rodzinę Świątków. W tym samym czasie tabloidy zaczęły publikować zdjęcia z przeszłości, na których widać, jak ojciec i córka trenują razem na korcie. Zdjęcia, które kiedyś symbolizowały sportową determinację, dziś stały się tłem opowieści o relacji pełnej emocji, dumy i niepokoju. W studiach telewizyjnych analizowano każde publiczne wystąpienie Tomasza Świątka, próbując wyczytać z jego tonu, czy aprobuje związek córki. Dziennikarze dotarli do nagrania z jednego z turniejów sprzed miesięcy, na którym widać, jak ojciec Igi wymienia uśmiech z tajemniczym mężczyzną stojącym za kulisami. Wtedy wydawało się to nieistotne, teraz nabrało sensu. Plotki rozgrzały się do czerwoności, gdy jedna z gazet ujawniła, że rodzina Igi miała poznać jej partnera już kilka tygodni temu podczas prywatnej kolacji w Warszawie. Według źródeł był to spokojny wieczór, bez kamer, w małym lokalu, który Iga często odwiedzała z przyjaciółmi.
Świadkowie mieli mówić, że atmosfera była ciepła, a Iga promieniała szczęściem, które widać było z daleka. Niektórzy twierdzą, że ojciec początkowo reagował z rezerwą, ale z czasem przekonał się, że jego córka naprawdę odnalazła spokój. W tym samym czasie media zaczęły docierać do wypowiedzi dawnych trenerów i osób z jej otoczenia, którzy zgodnie przyznawali, że w ostatnich miesiącach Iga zmieniła się nie do poznania. Była bardziej otwarta, mniej spięta, chętniej rozmawiała z dziennikarzami i częściej się śmiała. Teraz wszyscy wiążą tę przemianę z miłością, o której wreszcie odważyła się powiedzieć publicznie. Wśród bliskich rodziny nie zabrakło też reakcji emocjonalnych. Jedna z krewnych Igi, anonimowo cytowana przez tygodnik, wyznała, że przez lata martwili się, że życie sportowe całkowicie ją pochłonęło, że nie będzie miała czasu na normalność, a teraz czują ulgę, że znalazła coś, co daje jej równowagę. W polskich domach wśród kibiców trwały rozmowy jak nigdy dotąd. Starsze pokolenie, pamiętające czasy, gdy sportowcy unikali tematów prywatnych, mówiło z podziwem o tym, jak odważna jest młoda mistrzyni. W programach telewizyjnych pojawiały się zdjęcia z dzieciństwa Igi zestawiane z najnowszymi ujęciami, by pokazać, jak daleką drogę przeszła. Reakcje mediów zagranicznych były równie gwałtowne. Brytyjskie tabloidy pisały o polskiej gwieździe, która złamała stereotypy. Francuski dziennik sportowy opublikował artykuł z nagłówkiem Polska Królowa i jej tajemnica, sugerując, że to uczucie może być najpiękniejszym wątkiem w historii współczesnego sportu. Amerykańskie portale lifestyle'owe analizowały, jak wizerunek Igi jako spokojnej, skupionej zawodniczki łączy się teraz z jej ludzką stroną, co czyni ją jeszcze bardziej inspirującą. W Polsce jednak to nie media zagraniczne, lecz głosy bliskich poruszyły opinię publiczną najmocniej. W jednym z wywiadów dawny trener Igi wspomniał, że zawsze wiedział, iż jej siła tkwi nie tylko w fizyczności, ale w sercu, które potrafi kochać z pełną pasją. Jego słowa rozeszły się błyskawicznie, a w sieci pojawiły się tysiące komentarzy, w których ludzie dziękowali mu za przypomnienie, że nawet mistrzowie są przede wszystkim ludźmi. Reakcja fanów Igi Świątek po jej wyznaniu była jak eksplozja emocji, której nikt nie był w stanie zatrzymać. W ciągu kilku minut od publikacji słów „kocham go” na jej oficjalnym profilu internet dosłownie się zagotował. Komentarze pojawiały się z prędkością, z jaką tylko raz w historii polskiego sportu reagowano po jej pierwszym zwycięstwie w Roland Garros. Tym razem jednak to nie triumf na korcie, lecz osobiste wyznanie poruszyło serca tysięcy ludzi. Fani z całego świata pisali o odwadze, o pięknie szczerości, o tym, że wreszcie zobaczyli w niej nie tylko genialną zawodniczkę, ale kobietę, która pozwoliła sobie kochać. W ciągu godziny pod postem pojawiło się ponad 500 000 reakcji, a wieczorem liczba przekroczyła milion. W Warszawie, Krakowie i Wrocławiu ludzie zbierali się pod wielkoformatowymi ekranami, na których portale sportowe transmitowały relacje na żywo z reakcji mediów. W jednym z warszawskich pubów kibice oglądali powtórkę jej finałowego meczu z Paryża, komentując każde ujęcie, w którym uśmiechała się w stronę trybun, jakby szukali tam jego twarzy.
W internecie powstawały grupy dyskusyjne, w których fani analizowali każdy gest z przeszłości, każde spojrzenie, każdą piosenkę, której słuchała przed meczami. Niektórzy przypomnieli sobie fragment wywiadu sprzed 2 miesięcy, w którym powiedziała, że nauczyła się wreszcie grać z sercem, a nie tylko z głową. Wtedy brzmiało to jak metafora sportowa. Dziś fani odczytują to jako znak, że w jej życiu pojawiło się uczucie. Na Twitterze ludzie zamieszczali zdjęcia z jej turniejów, dodając opisy pełne emocji, pisząc, że to najpiękniejszy moment w historii polskiego sportu, bo oto mistrzyni, która dała światu siłę, odważyła się być sobą. W komentarzach pojawiły się też wzruszające historie zwykłych ludzi, którzy pisali, że jej słowa przypomniały im o własnych uczuciach, o miłościach, których bali się ujawnić. W mediach zaczęto mówić, że to nie tylko wyznanie, ale zjawisko społeczne. Symbol nowej wrażliwości w świecie, który przyzwyczaił się do perfekcyjnych wizerunków. W jednym z porannych programów prowadzący przeczytali fragment listu od fanki z Poznania, która napisała, że po latach ciszy wreszcie poczuła, że idol może być bliski, ludzki, prawdziwy. Na ulicach pojawiły się plakaty z jej zdjęciem i słowami „Kochaj po swojemu”, inspirowane jej gestem. To, co miało być osobistym momentem, przerodziło się w zbiorową falę emocji, jakby cała Polska poczuła, że uczestniczy w czymś niezwykle intymnym. Wśród kibiców panowała mieszanina dumy i wzruszenia. Wielu z nich wspominało, że przez lata bali się, iż Iga stanie się jedną z tych gwiazd, które oddzielają się od świata murem ciszy, a teraz zobaczyli w niej kogoś, kto potrafi mówić własnym głosem. Nie zabrakło jednak i kontrowersji. Część internautów zastanawiała się, czy to niezbyt ryzykowne w czasie trwającego sezonu, czy nie odciągnie jej to od sportu. Ale te głosy tonęły w oceanie wsparcia, w którym dominowało jedno uczucie – podziw. Wielu artystów, dziennikarzy i sportowców przyłączało się do tej fali, publikując własne wpisy. Dawid Podsiadło udostępnił zdjęcie z koncertu z dopiskiem „Miłość to najpiękniejsza gra”. Robert Lewandowski napisał, że siła Igi to nie tylko serwis, ale serce, które ma odwagę bić głośno. W komentarzach pojawiły się tysiące reakcji od ludzi, którzy do tej pory nie interesowali się tenisem, ale teraz poczuli, że chcą być częścią tej historii. W redakcjach największych gazet redaktorzy pracowali bez przerwy, aktualizując strony co kilka minut, bo każda nowa informacja przyciągała setki tysięcy czytelników. Na TikToku wiralem stało się nagranie, na którym młoda dziewczyna płacze, mówiąc, że jeśli Iga może kochać bez strachu, to każdy może. Film obejrzano 10 milionów razy. Nagle wyznanie jednej osoby stało się manifestem dla całego pokolenia. W nocy portale informacyjne podały, że hasło „Kocham go” zostało najczęściej wyszukiwanym zwrotem w polskim internecie w ciągu ostatnich 24 godzin. Eksperci od komunikacji mówili, że to fenomen kulturowy, który nie zdarza się często. Moment, gdy sportowiec staje się symbolem emocji, których ludzie boją się wyrażać. Jednocześnie pod jej domem zaczęli pojawiać się ludzie z kwiatami, listami, rysunkami, jakby chcieli osobiście podziękować jej za to, że się otworzyła.
W świecie pełnym pozorów, w którym każdy gest jest analizowany i oceniany, Iga Świątek pokazała, że prawdziwa siła nie polega tylko na zwycięstwach, ale na odwadze bycia sobą. Jej słowa kocham go stały się symbolem szczerości, której brakuje w dzisiejszym świecie. Udowodniła, że nawet mistrzyni może być krucha, że za medalami i rekordami bije serce pełne emocji i wrażliwości. Dziś cała Polska patrzy na nią z podziwem nie tylko jako na sportowca, lecz jako na człowieka, który potrafi kochać i inspirować. Jej historia uczy, że szczęście to nie wynik, lecz droga, którą idziemy z odwagą i prawdą w sercu. Jeśli poruszyła cię ta historia, jeśli wierzysz, że miłość i autentyczność mają moc zmieniania świata, zostaw polubienie, udostępnij ten materiał i zasubskrybuj nasz kanał. Wspierajmy razem ludzi, którzy odważają się mówić własnym głosem i pokazują, że wrażliwość jest największą formą siły.